Wow, naprawdę to zrobiliście. Dobiliście pod wczorajszym odcinkiem aż dziewięć tysięcy łapek w górę. Niesamowicie. Niesamowicie wam za to dziękuję i chciałbym wam zaproponować ponowne podniesienie pułapu do poziomu dziesięciu tysięcy łapek w górę, więc jeżeli chcecie, aby pojawił się jutro odcinek kolejny, to aż tyle byście musieli dobić, ale spokojnie, jeżeli maraton ma trwać dalej, to trwać będzie, ale już dalej podnosić łapek nie będziemy, więc dziesięć tysięcy jest ostateczną granicą. No troszkę się w tym pomieszczonku ciasno zrobiło w tym domku i nawet mam wieśniaka, który co ciekawe niedawno był jeszcze mały, ale już jak widzicie wydoroślał i może pracować. Nawet skrzynka nad łóżkiem jest, wszędzie one zresztą są. No troszeczkę znowu się tutaj zmieniło, może nie jakoś bardzo dużo, głównie <laughs> chyba się zmieniły tutaj te skrzyneczki, no zawartość jakoś niespecjalnie z tego co wiem. No i fu, co się zmieniło? No faktycznie niewiele. Zrobiłem tutaj, moi drodzy, automatyczną taką pseudo przepalarkę, bo to jest też fajne źródełko expa, a expa będę potrzebował bardzo dużo do enchantowania dalszego. No zobaczcie, na przykład tylko tyle krówek mi zostało, bo sobie je pozabijałem tym mieczykiem z Looting trzy, Sharpness cztery i Sweeping Edge. Na spokojnie tutaj można sobie to wszystko wyenchantować. Nie jest to oczywiście jakiś niesamowicie wykokszony sprzęt, ale troszeczkę z tego na pewno yy, zdobędę ciekawych rzeczy. No przede wszystkim mam tutaj na myśli drop właśnie z tych krówek, ale jak jakieś witherowe szkielety się trafią, no to od razu będą przeze mnie zabijane właśnie lootingiem. Doskonale, osiemnasty level. Tragedia. A ciekawe ile tutaj dostanę zdążę? Wow, dwudziesty drugi, cztery levele, a tyle się rzeczy przepaliło. No mogło być lepiej, ale zobaczcie ile tutaj jeszcze różnych rud, no właściwie nie rud, tylko po prostu surowych rud, surowych złóż czeka na przepalenie. Surowe złoto, surowe żelazo, no i surowa miedź, no i surowe mięso też. To wszystko jest surowe. <laughs> I niech na spokojnie się to tutaj, moi drodzy, przepala i piecze. Wow! Wczorajszy odcinek był ciekawy. Mieliśmy pod koniec sobie zejść, moi drodzy, do opuszczonej kopalni i zobaczyć, czy mamy tam glowberries tak zwane, czyli jagody. Troszeczkę chciałbym je zdobyć, a troszeczkę nie. Dlaczego? Dlaczego w ogóle tak dziwnie mówię? Dlaczego troszeczkę chciałbym, a troszeczkę nie? Jak bardzo to jest bez sensu w ogóle. Yy, zaraz wszystkiego się oczywiście dowiecie. Yy, szukam tutaj skrzyneczek jakichś, ale zamiast tak przeglądać każdą po kolei, powinienem się przyjrzeć. Ale zaryzykuję stwierdzenie, że tam nigdzie skrzynek nie było. A potem w komentarzach: ej ty Jimmy, tam było, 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 dużo było, było, jak najbardziej było, ty ślepy jesteś, było. <laughs> No, jak było, no to trudno. Dobra, odłóżmy sobie tutaj właśnie te śmieci. Silk Touch, no może średnio mi się aktualnie przyda. Odłożymy sobie też tutaj mm, lapis i kozak. Panie, pan węgiel kupujesz. Za szmaragdy. Nie opłaca się.
Ciekawostka, coś tutaj powstało, jak widzicie, pole uprawne, na którym będę sobie marchewki sadził. Niezbyt duże, ale takie, no trochę pomieści. Tylko że aż tyle marchewek nie mam, żeby to wszystko zaorać i, yy, tfu, znaczy zaorać, żeby tutaj posadzić, więc na spokojnie będziemy sobie to wszystko orali, zbierali i tak dalej. Oczywiście zbierane fortunką, bo wtedy otrzymuję dużą ilość tych marchewek, co jest z pewnością opłacalne. Dobra, zgodnie z obietnicą śmigamy, śmigamy sobie tutaj do tego kanionu, bo tam widzieliśmy opuszczoną kopalnię. Ciekawe, czy tam znajdę glowberries. Chociaż, mówię, fajnie by było znaleźć i nie fajnie by było <laughs> znaleźć. Za chwilkę wszyściutko wam wyjaśnię, dlaczego ja tak bez sensu w tej chwili gadam. Dobra, zaskakujemy. Generalnie też niesamowicie i szczerze dziękuję wam za wszelkie feedbacki odnośnie tych klipów z live'a i wszystkie sobie oczywiście wziąłem do siebie. Na przykład wiem, że przeszkadzał wam ten migający napis fragmenty live'a. Tego już nie będzie. Też nie chcę dawać wam może tych fragmentów live'a jakoś tak mega na początku odcinka, niech to troszeczkę się rozwinie, a potem będą one gdzieś tam w dalszej części zaprezentowane. Dodatkowo kolejna rzecz. Yy, zauważyłem, że uważacie, w wielu komentarzach yy, były opinie, że trwa to za długo, bo faktycznie chyba te fragmenty z live'a to było jakieś sześć minut. No, drobna przesada, nie ma co ukrywać, dlatego też yy, będę starał się to jakoś fajnie wycinać. Ujeny, panie. Panie, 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 pan mnie tu nie atakuj. Odłożyłem niestety tarczę. Yy, będę starał się to wycinać i co ciekawe, nie będą to tak jakby fragmenty nagrywane podczas live'a, tylko będę sobie faktycznie fragmenty tego live'a wycinał i wam tutaj wrzucał, więc nie zdziwcie się, jak będzie overlay z celem donate, z nikami donatorów i tak dalej. Myślę, że taka opcja wam się spodoba, ale zobaczymy. Zobaczymy, po to są komentarze i po to jest tak zwany feedback, czyli wasze jakby opinie, żebym wobec tego mógł dostosować i mam nadzieję, że jeżeli będziecie mieli jakieś zastrzeżenia na kolejny odcinek, one już będą mniejsze, aż w końcu będzie niemalże to wszystko idealne. Idealnie by też właśnie było znaleźć tutaj jakiś wagonik, a najlepiej, żeby w tym wagoniku no były jakieś fajne rzeczy. Tam widzieliśmy też łańcuchy. Fajnie, że w ogóle... O, porosty. Piękne, świecące porosty, które tak trochę jak, jak liany wyglądają, ale one normalnie w Minecraft tak wyglądać nie powinny. Dobra. Panie, panie zombie, panie, panie, uważaj pan. Jak to jest kopalnia, no to jest mała szansa, że w ogóle tutaj nie będzie wagonika ze skrzynką, prawda? No ale taka szansa jak najbardziej istnieje. Uuu, troszkę się to rozwija, jak widzicie. Czekajcie, pójdźmy sobie w tym kierunku. Jajks, czekaj, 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 czekaj. Jest dobrze, tylko że brakuje mi tutaj... A kurde, niestety pochodni. Czekaj, czekaj, coś to trzeba wykombinować. Ja pierdzielę, tu się niebezpiecznie robi. Ta kopalnia czyha na moje życie, bez jaj, panie. Panie. Tak się nie bawimy. Tak się, panie, nie bawimy. Czekaj, czekaj, tu sobie śmigniemy i... Tędy? Tędy. Chyba. Albo i nie. Czekaj, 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 bo ja już się tutaj nie że gubię, ale stresuję, stresuję się tutaj strasznie, bo za dużo, za dużo tego wszystkiego. W poprzednim odcinku pan, fajną kopalnię mieliśmy, to chyba nawet była ta, bo ta też jest jakaś taka popierdzielona, nie?
To było w poprzednim odcinku, czy to na live było? Kurczę, to już mi się czasem myli, wiecie? To już mi się czasem myli. Już łącznie jesteśmy prawie po dziesięciu godzinach live'a na tym świecie, czyli całkiem sporo porobiliśmy, też troszkę odcinków z tego było. I to już może się mylić. Ty, spawner, spawner, to nie jest ten sam, co widzieliśmy w poprzednim odcinku, nie? Ale jaja, ale fajnie. I to blisko tej mojej bazy, może jakiś... jakaś farma expa czy coś takiego? Czekajcie, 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 to musi być szybka akcja. Ciach, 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 ciach. I koksik. Nie. Nie ma tak dobrze. Nie, no bieda. Lipa straszna, no bez jaj. Ale jest geoda ametystowa. Też nieźle. Czekaj, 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 czekaj. No i oczywiście żelazo. A jakiekolwiek skrzynki tutaj są? W ogóle korzystając może z okazji, skoro znaleźliśmy już geodę, ale to ładnie wygląda. Zbierzmy sobie te klastery, ale w formie oczywiście zwykłych, e, zwykłych tutaj ametystów, bo szczerze, ja nawet na tym świecie nie mam lunety, a czasem może się przydać. Sam nie wierzę, że, w to, że to mówię, ale faktycznie czasem może się przydać, więc sobie kilka fragmentów tego weźmiemy. No i dobra, coś tutaj jest ciekawego, jakaś skrzynka z wagonikiem? Nie. Oczywiście, że nie. Tutaj mamy jakąś skrzynkę z wagonikiem. Oj, coś czuję, że będzie fart. Będzie fart? Nie. Nie, po prostu nie. A, jeszcze spawner. Cudownie. <laughs> Mam nadzieję, że nie będę tego żałował. Czekaj, czekaj, to musi być bardzo szybka akcja. O nie! Nie! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie powinien zginąć niby na hardzie, pół serducha, od trucizny się nie ginie. Chociaż nie będzie to pierwsza śmierć. Ale o tym w dalszej części oczywiście. Niestety już pierwsze, pierwsze przekręcenie się tutaj na tym świecie zaliczyłem. Panie, spieprzaj pan! Gnoju, kurde, przez bloczek mnie dorwał prawie. Ale ja już go dorwać nie mogę, nie? Tutaj ani żaden hitbox, ani nic. A to kurde szprytne. A to się tak tutaj wycwaniło. Dobra, to i mam stejki. Nażreć się. Szybka akcja i dawaj! O ja pierdzielę! Co to jest? Co to jest? Ile tego dziadostwa? Ile tego jest? Czekaj, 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 panie. Panie, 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 panie. Szybka akcja, szybka akcja, żeby się nie zespawnowało. Nie. Udało się. Ja pierdzielę, jak mnie zaskoczył, jak zaskoczki, kurde. Jakieś kung fu. Czekaj, czekaj. Czekaj, tak być nie może. Dużo miedzi mamy. Też by można było sobie to wydobyć na spokojnie. Hmm, wydobyć miedź i znaleźć przede wszystkim w końcu ten wagonik! Panie, uciekaj pan! Nie zatruj mnie nawet. No kurde, <laughs> jakie? Te hitboxy w Minecraft są popieprzone, delikatnie mówiąc. No, popieprzone.
E, tragedia. Dobra, idę wydobyć sobie tę miedź. Mam nadzieję, że nie zginę. No trzeba przyznać, że czegoś takiego to jak długo gram w Minecrafta nie widziałem. Wow, o nie, znowu, znowu dziad, ale to jest, tak, to jest ten jaskiniowy syf, który truje. A, truje tylko cztery litery. Skurkowaniec. Wariant pająka, którego nienawidzę. Fajne do farmienia, do zabijania w dziesiątkach tysięcy. A żeby się chciał zemścić na takim dziadostwie. Ale naprawdę, przegigantyczna ta kopalnia się wydaje. Jestem na poziomie dwudziestym dziewiątym. No dobra, diaksów to nie znajdę, ale... Wow, ona jakby się nie kończy. Kurde! <laughs> Ona autentycznie jakby się nie kończy. Wszędzie gdzieś ma tutaj jakieś rozgałęzienia. Aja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 j, czekaj, czekaj, czekaj. O, o, ja chyba stąd przelazłem, tak? Tak jakby. Ale te tereny były już od jakiegoś czasu, jak widzicie, załadowane, bo te takie bloki pojedyncze, które tu widzicie, to endermany popostawiały. Czyli ja prawdopodobnie jestem tuż nad moją bazą. Czekaj, spróbuję tak śmignąć. Ja pierdzielę, jak mnie szkielet wrzucił, widzieliście? Dziada, półtora, e, kurde, no trzecia śmierć, no nie wierzę. Ja w to po prostu nie wierzę. O, ludzie. Dobra, to będzie dobry przerywnik filmowy, żebyście mogli zobaczyć te cholerne, ech, niestety nie całkiem szczęśliwe fragmenty live'a, a ja lecę po te przedmioty. Ech, kurde, pech, po prostu pech. Pyk. Ja, kurde, jestem naprawdę dziwny pod wieloma względami. Pod tym zdecydowanie jestem dziwadłem. O, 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 pełno złotka. Zaraz sobie to wykraftujemy na bloki. Ja! Pierwsza śmierć. Ale niedługo są. O, ja pierdzielę, idzie na mnie koks! Ty, panie! Panie! To już nie przelewki. A! A! E! Co tu się dzieje? Co tu jest kurde grane? Przepieprzone mam tutaj, serio. Przepieprzone. Pierdziule. I kolejna szansa na Glowberries! Pierwsze Glowberries na świecie. No, doskonale. Doskonale. Fajnie, przyda się na pewno. To będzie trzeba sobie nafarmić. Ale myślałem, że Glowberries się nie pojawiają w opuszczonych kopalniach na Messie. A jednak się myliłem. O, Intermarché. Trochę gówniane kordy, ale dałoby się zrobić tutaj bazę tymczasową. Jak najbardziej by się dało.
Hmm. I pustynia nie. To jest po prostu wysepka jakaś. Hmm. W tym bazę tymczasową zrobić. Czarna kora i wnętrze fioletowe. Raczej bym widział to czarne drewno ma czarną korę i czarne wnętrze i fioletowe ma fioletową korę i fioletowe wnętrze. Dwa rodzaje drewna bym chciał. Fajne by to było. Tak, coś takiego jak najbardziej bym chętnie przytulił w tej grze. Jak najwięcej nowych rodzajów tych drewien, drzew i tak dalej. Ja! Wiedziałem, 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 kurde! Wiedziałem! No i w końcu się udało, jest jakaś skrzyneczka. No i teraz mniej więcej kumacie, o co chodziło z tym, co mówiłem w kwestii, że mi zależy, bądź nie, czegoś tak gadałem. No bo ja już Glowberries... Kurde, druga skrzynka, ale jaja. <laughs> Dobra, Glowberries już znalazłem, więc mam, ale może by się można było tutaj sprawdzić, bo jestem ciekaw, czy gdybym nie znalazł tego podczas live'a przypadkiem, chociaż nie będę ukrywał, nie chciałem tego znajdować, chciałem to zostawić na odcinek, no ale gdybym nie znalazł, czy dzisiejszy odcinek byłby szczęśliwy, czy nie? Protection dwa, szczerze? To tak średnio się to zapowiada. To może nawet i lepiej, że znalazłem podczas live'a, no bo... <laughs> No przypadkiem to było, zdecydowanie przypadkiem. Chciałem sobie po prostu troszeczkę złota znaleźć na messie. Nawet powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że na messie w kopalniach się to też pojawi. Myślałem, że to tylko w tych zwykłych. A okazało się inaczej. Dobra, zdążę? No ja bym nie zdążył. Doskonale. Doskonale. Czekaj, czekaj, tu jeszcze niżej możemy zejść. O, to, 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 to. No teraz zrobimy sobie tutaj więcej patyków. A jak sześćdziesiąt cztery pochodnie. Kozak. No, no i wiadomo, jak najwięcej tego żelaza. Mnóstwo, mnóstwo go będę jeszcze potrzebował. Skiknijmy sobie tu. Nie, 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 nie. No dobra. Wychodzi na to, że albo tutaj... A jest jeszcze. Kurde, looting jeden, ale bidnie. Jak śmiesznie w ogóle schowany w tej wodzie. No nie, jak widzicie bardzo dobrze, że to przypadkiem znalazłem, no bo byśmy byli w tym odcinku bez Glowberries, a tak możemy się zająć tym. W końcu, w końcu na survivalu mogę się tym zająć. No, może nie na naszym Snapcrafcie, tym poprzednim pięć, no bo <laughs> hehe, nie istnieje, tam mieliśmy pierwotnie się tego, mm, tego po raz pierwszy doświadczyć. No ale dobrze jest i oczywiście mm, sobie tak teraz na jakimkolwiek survivalu. Tak, bo to chyba był... Nie, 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 nie. Był jeszcze parę razy e, taki jakby... Taka próba była na live'ach zdobycia, e, jakby, czy tam przejścia Minecrafta, zaczynając na takim świecie z samymi lush cave'ami. Ale to się w ogóle nie udało. Może nawet i lepiej. Dziwna seria taka się z tego zapowiadała. Na szczęście chyba po pierwszym live'ie yy, umarło. Dobra, jak to wygląda, jeżeli chodzi o żelazo? Git. No widzicie, dziwna kopalnia. I gdyby nie ten mój fart, byśmy dzisiaj nie mieli już żadnych glowberries. A tak, możemy się za chwilkę tym pobawić, więc ja spylam na powierzchnię i do roboty. Ej, tu jeszcze jest jedna skrzyneczka. A, tylko złote jabłuszko. Bieda. To jest w ogóle to pomieszczenie, które widzieliśmy w poprzednim odcinku. Tutaj są pochodnie i jak widać, minąłem te skrzyneczki. <laughs> Jajca, no. Dobra, ty buchniesz? Pewnie buchniesz. Chrzanić to.
Dobra, na górę jakoś tu trzeba się wtrynić. Szybko, bezboleśnie na górę. <laughs> No jak ja będę się tak wtryniał jak teraz, miotając się na prawo i lewo, to ja chyba tu nie przeżyję. No i na miejscu szybciutko sobie odłożymy to, co ciekawego zdobyliśmy. Zawsze też jeden diament gratis, chociaż zostało mi tylko, no jak widzicie, dziewięć. Bieda niesamowita. Dobra, odłóżmy tutaj śmieci jakieś takie, to mi się nawet nie chce tego segregować, to sobie szybciutko tutaj wpierniczymy. Doskonale. Chociaż dropy z mobów akurat mogę jak najbardziej wtrynić sobie do odpowiedniej skrzyneczki, tak samo jak i to. No i tak powoli będzie się robiło jakiś ten <laughs> okropny, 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 ale jednak porządek w tych skrzynkach. Na szczęście niesamowicie pocieszające jest to, że to jest naprawdę tymczasowa. To jest tymczasowsza baza. <laughs> Niedługo, pewnie kwestia kilku dni, będziemy mieli już taką normalniejszą bazę tymczasową, a potem zwykłą główną bazę. Nie, może złotego jabłka też jeszcze nie jem, sobie tutaj je odłożę. Może przyda się na... A, bo tutaj miałem czesty. Ej, ty Jimmy, w skrzynie z, z, miałeś tam, tam w skrzynki miałeś w skrzynce. <laughs> No, no miałem. Dobra, jest Glowberries, moi drodzy, zdobyte przypadkiem na messie w kopalni, więc korzystając sobie z tego, chociaż wiecie co, żeby to pasowało, mi się to kojarzy niesamowicie oczywiście z Deep Slate, więc sobie tutaj do Deep Slate'u, a zrobimy takie nawet podpory, taką pseudo farmę. Będzie można nawet zrobić taką, chociaż wiecie co, kawałek wyżej będzie to trzeba dać. Tak, kawałek dużo wyżej. O, o, niech będzie to sobie dotąd sięgało. Kozacko, kozacko, moi drodzy. No mączki kostnej też chyba troszeczkę mam, nie? Yeah, yeah, i to mi się podoba. To mi się podoba. Uciekaj, gościu. Ucie- Won, bu, bu, poszedł, poszedł stąd. Sio, sio. Tutaj sobie możemy na przykład, no w ten sposób możemy prosto farmić, ale można też oczywiście farmić sobie tak, chociaż tej pochodni tu nie potrzebuję. W ten sposób, o. No ale czy to ma sens? Najlepiej sobie po prostu stanąć i w ten sposób farmić. No ale nie powiecie mi, moi drodzy, że nie mam glowberries. No jak nie mam? Jak mam? I to bardzo dużo. Kurczę, to naprawdę przypomina jak takie, no, winogrona na dobrą sprawę, takie pnącza. Piękna rzecz. Piękna. Jak mi się to podoba. Fajnie, fajnie, że to zostało dodane. Jedna z lepszych rzeczy moim zdaniem w jeden kropka siedemnaście. Nie dość, że prezentuje się to świetnie, to wygląda świetnie i jest świetne. <laughs> I się najeść tym można jeszcze. No same plusy. Więc w ten sposób tego Glowberries możemy sobie od zapierdzielenia nafarmić. Ale to oczywiście nie wszystko, co chciałbym zrobić w dzisiejszym odcinku. No już bez jaj, to byłby dziwny odcinek. Chciałbym wziąć sobie łódki kawałek. Tutaj nie mam, nie mam, nie mam. Ty, gdzie moje łódki? Jest, dobra, jest jakaś łódeczka. No i weźmiemy sobie od razu też e, sakiewki. Polecimy, a właściwie popłyniemy gdzieś, gdzie są oceany. Hmm, chyba będziemy musieli się udać w stronę spawnu, wiecie? Bo tam wiem, że miałem ocean i tym spawnem sobie obok spawnu ruszymy. Ruszymy w siną dal. Szkoda, że nie parostatkiem, <laughs> bo nie ma.
No, to jest ten półwysep, na którym pojawiłem się na tym świecie. A to jest ten ocean, który był obok tego półwyspu. A ja szukam jakiegoś tutaj statku, bo przyznam szczerze, że jeszcze ani jednego statku na tym świecie nie odwiedziłem, nie splądrowałem. A tam przecież może być dosyć ciekawa rzecz. Mam tutaj na myśli przede wszystkim mech. No już nie wspominając o tym oczywiście, że możemy znaleźć też mapę skarbu. Ale mech, mech. Dzisiaj do tego, tematy, do tego tematu odcinka z pewnością mech byłby świetny. Ale czy mam gdzieś tutaj wrak statku? No jak na złość niestety nic nie rzuca mi się w oczy, chociaż no ta woda zbyt przejrzysta niestety <laughs> też nie jest, trzeba przyznać. No ale dobra, mam nadzieję, że za chwilkę szczęście mi dopisze i coś ciekawego znajdę. Oby. O, no dobra, jeśli tak płynę, to są te góry lodowe, które były widoczne blisko spawnu. Szukam gdzieś tutaj przy brzegu albo w wodzie wraku. A tu proszę bardzo, jaka piękna wioska się pojawiła. I bardzo fajnie, że widzę naprawdę bardzo dużo bloków pszenicy. O, to, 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 to. Bardzo tego potrzebuję. Oczywiście na rozmnażanie krówek. Nie mam żadnego, no to zobaczymy, ile tych bloków pszenicy w tej jednej wiosce będzie. W ogóle sobie ją zaraz pozwiedzamy. Taka fajna nadmorska, piękna, nawet bym powiedział. Zobaczcie te ścieżki tutaj, te domki pojedyncze. Kurczę, robi wrażenie. Robi wrażenie. Ale nie widzę tu niestety nigdzie kowala, chociaż pół biedy. W ogóle czekajcie, to jest drugie ludziska złoże, bo ja to często złożami oczywiście nazywam. Drugie złoże pszenicy, trzecie i już ponad pół staka będzie. Doskonale, fantastycznie. trzydzieści dziewięć. I to było trzecie. Czwarte, tam jest piąte, szóste, siódme. Kurde, ile tego jest? Dobra, czwarte lecimy. Ja pierdziu. Piąte tutaj będzie. Czekaj, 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 czekaj. Piąte, piąte, piąte. Piątek, piąte, piąte. Piątek dzisiaj nie, dzisiaj wtorek. A jutro środa, czyli oczekiwanie snapshota. <laughs> Hej, doskonale, doskonale. Czekaj, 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 ja sobie tutaj wpierniczę się. I o to chodzi, o to chodzi. Yy, szóste, szóste złoże. Ja pierniczę, jakie to jest wspaniałe. Siódme, ósme, dziewiąte! Kurde, czekajcie, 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 żeby to się nie okazało, że to jakiś rekordzik będzie. Dziesiąte! Dziesięć złóż pszenicy w jednej wiosce? Ty, to rekordzik jakiś jest. Może nie są te niektóre takie mega dorodne, ale są. Panie, panie, ale pan naprodukował tego. Dobre! Dobre, to mi się podoba. Autentyko, Autentiko dziesięć, nie? Będzie. Bo ja się zgubiłem, to jest chyba ósme. Ósme albo dziewiąte to już było. Nie, to było ósme. Dziewiąte i dziesiąte. Ty, dwa staki jak nic. Dwa staki jak nic pękną. Szacun. Szacun. Chciałbym więcej takich wiosek spotykać, bo ja właśnie ostatnio jak spotykam wioskę, tylko po te bloki pszenicy lecę. A jakby się uprzeć nawet jedenaście, bo to są osobne jakby.
Kurde! Rób tak dalej, Minecraft, rób tak dalej, bo robisz to świetnie. Dobra, i niech to będzie, ludziska, słowo klucz dzisiejszego odcinka. Ile obstawiacie e, tych bloków pszenicy? Bo jak teraz e, o tym mówię, to prawdopodobnie nie liczyliście, chyba że liczyliście, no to szacun. Szacun. Ile obstawiacie? Możecie pisać w komentarzach. Ja obstawiam dwa staki czternaście sztuk. To jest moja obstawa. Nie wiem, z ręką na sercu nie liczyłem. Zobaczymy, czy będę miał szcz- szczęście, czy nie. I wy również, jeżeli chcecie się przyłączyć do zabawy, możecie teraz zejść do komentarzy, napisać, ile tych bloków pszenicy jest. Jak już napisaliście, to fajnie, jeżeli nie, to zatrzymajcie filmik i napiszcie. Jeżeli będziecie mieli rację, to brawo. Jeżeli będziecie blisko, to brawo. Jeżeli nie zgadliście albo byliście daleko, to brawo za chęć wzięcia udziału. Dobra, co mamy tutaj? Jakieś śmieci, a mamy? Eee, stak czterdzieści dziewięć, no dobra, trochę przegiąłem pałę. Trochę przegiąłem, aż... No to tak mało to się... Znaczy mało. Trochę więcej się spodziewałem. O, troszkę więcej. Czy ziemniaczki potrzebuję? Nie, no już bez jaj. Już bez jaj. Ale jedenaście... jedenaście kurde złóż tego. A tutaj jeszcze mamy kwiatowy las, cudownie. No ale dobra, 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 bo trochę się tutaj nacieszyliśmy, kurczę. Ej, to wygląda w ogóle jak takie trochę zejście do tych nowych jaskiń, tylko że ucięte. <laughs> No, no, nowe jaskinie, kawałek jeszcze czasu musimy sobie poczekać, niestety. Dobra, wróćmy do tematu tego. Czy ja tam widzę ruinę, czy tam wrak statku tam pod górą? Oby, oby, moi drodzy, oby. Oby tak było. Coraz bardziej to wygląda jak wrak statku. Pachnie jak wrak statku. Jest zrobione z tego, co wrak statku. To jest wrak statku, ale taki trochę połowiczny, taka bida edition bym powiedział. Takie bidne to. No ale może mech, mech, mech się znajdzie. Mech, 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 mech. Dobra, szybka akcja to musi być. Tu będę miał chyba te, no powiedzmy, cenności. W ogóle rzadko się diamenty tu spotyka, nie? Czy będzie druga skrzynka? Powinna być, ale do zobaczenia tej skrzynki muszę sobie powietrze nabrać. Uwaga! Uff, i teraz nie jestem pewien, czy w tej skrzynce będą śmieci, czy mapa skarbu. No właśnie. No właśnie, mapa skarbu, moi drodzy. Mapa skarbu. No okej, no niby nie najgorzej, ale no nie tego się spodziewałem. O, ale fajnie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Pozwólcie, że ja sobie popłynę na północ. Czyli w tym kierunku, tak? Tak. Na północ i lekko tutaj. A może w międzyczasie, jak będziemy sobie płynęli do skarbu, zobaczę gdzieś tutaj drugi wrak. Oj, trzymajcie kciuki, moi drodzy, żeby tak się stało. Trzymajcie kciuki. No, to będzie gdzieś z pewnością tutaj. Wywalamy pochodnie, żeby lepiej widzieć tę mapę. I przypominam, yy, faktycznie okazało się prawdą, że jeżeli chodzi o znale... Kurde, trójząb? Nie. Nie, już myślałem, że trójzębem próbuje mnie zabić. Yy, chociaż przydałby się trójząb. Yy, faktycznie okazało się prawdą, tak samo jak diament na bagnach i glina. I znacie tę metodę. No to tutaj, że skarb pojawia się, na, kiedy na czanku mamy dziewięć na dziewięć. Tutaj mamy teraz dziesięć cztery. To musimy znaleźć sobie miejsce, gdzie jest, dziewięć dziewięć, to w tym kierunku, czekajcie, o, to, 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 to i w tutaj. Wychodzi na to, że gdzieś tutaj blisko jest dziewięć dziewięć, dziewięć dziesięć, czekajcie, o, to gdzieś tu będzie. W tym miejscu powinien być skarb. I faktycznie tak jest. Fajny tip, co? No i tutaj bez wizyty w monumencie mamy sobie pryzmarynowe kryształy. Grubo, grubo, tylko że niestety nie mamy wraku statku. A nie będę ukrywał, no przydałby się jeszcze. Przydałby się jeszcze w dzisiejszym odcinku taki chociaż jeden. No coś tam dojrzałem, jakieś jakby żagle? Fajnie, znaczy żagle. Yy, no i wyszło, że nie wiem na jak to się nazywa. No te stojaki na żagle powiedzmy, ale się wygłupiłem. Ale kumacie, o co chodzi. A jeżeli to jest, to znaczy, że statek jest całkiem... No dobra, nie powiem, że cały, ale w całkiem dobrym stanie, czyli wszystkie skrzynki będą. Fantastycznie. Najpierw bierzemy te najlepsze cenności, najlepsze kąski, czyli tutaj to. No, reszty nie potrzebuję. Teraz lecimy sobie niżej i do drzwi, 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 bo póki co jeszcze nie są one zalewane. Fajnie. Bierzemy też mapę skarbu, a zwykłą mapę też można sobie wziąć. No i dobra, szybka akcja. Czy będzie mech? Jest! Moi drodzy, moi kochani, jesteśmy ustawieni. Fantastycznie. I tego właśnie potrzebowałem. Ah, tego właśnie było mi trzeba. No, to mi się podoba. Ja. Dobra, jeszcze sobie odwiedzimy może skarb. Czekajcie, to widzę, że muszę się patrzeć na północ. Północ mam tutaj, czyli w tym kierunku śmigamy. Prawdopodobnie to będzie tutaj ta wyspa piaskowa. Czy się mylę, czy się nie mylę? A jeżeli to ta, szukamy sobie na czankach dziewięć, dziewięć i od razu wykopujemy sobie zawartość tutaj. Czyli pewnie y, serce oceanu, no i jakieś tam, mam nadzieję, chociaż jeden czy dwa diamenty. A tutaj jeszcze widzę, że mamy... No proszę. No proszę, no na pewno to nie jest to, co myślałem, bo myślałem, że to jest ruina portalu. No nie, aż tak dobrze to nie ma. To jest to? Nie, nie, to jest kawałek dalej. Ujeny, patrzcie, to wygląda w ogóle jak wulkan taki. No dobra, może trochę przesadzam jak wulkan, ale fajnie wygląda. Fajnie, nie, dobra, bo ja się staram chyba niestety jarać wszystkim, co tutaj napotkam. A przecież nie na tym to polega. Dokładnie nie na tym. Dobra, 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 po co te nerwy od razu? Po co te nerwy? Wskakujemy, bieremy i to będzie akurat na powierzchni, więc fajnie, lubię takie właśnie skarby na powierzchni. To będzie tutaj dziesięć, yy, tu, o! I to będzie, jest! Ła, cztery diaksy, ładnie dało. No i co, teraz creeper jeszcze spadnie i mnie wykończy. No nie, nie jest jeszcze aż tak źle. Ach, na szczęście. Dobra, moi drodzy, to byłoby dziś na tyle. Mam nadzieję, że ogólnie wam się ten odcinek spodobał, chociaż zdaję sobie sprawę, że on jest dziwny. Dziwny na swój sposób, ale może mimo wszystko przyjemny dla was był do oglądania. No, co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że tak. Ja pierdzielę, jakie też dziwne góry tu się trafiły. Znaczy, zwykłe, ale inne, takie dziwne.
No nic, no nic. Dobra, dziękuję wam niesamowicie, moi drodzy. Pamiętajcie, dziesięć tysięcy łapek w górę i wtedy jutro widzimy się w odcinku kolejnym. Dodatkowo, jeżeli chcecie wpaść na live'a, no to zapraszam was pewnie dzisiaj około jedenastej albo dwunastej, coś koło tego, odpalę na moim fanpage'u live, gdzie będziemy sobie troszeczkę jakichś tam drobnych rzeczy, będziemy zdo-, drobne rzeczy zdobywali. Głównie przygotowania już chyba pod walkę ze smokiem, bo myślę, że w ciągu najbliższych kilku dni, dwóch, trzech, czterech, smok już będzie pokonany. No, minimum trzech dni, ale mam nadzieję, że nawet troszeczkę później. Bo przypominam, walka ze smokiem będzie oczywiście na odcinku. O, wioska! Czy nie, dobra, to nie wioska, to jest tylko albo jaż, piękny kwiatowy las. Nie zrymowało się, a szkoda. Dobra, dziękuję wam pięknie za obejrzenie, moi drodzy, tego odcinka. Trzymajcie się i do usłyszenia. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!